Dzień dobry!
Ojej, a właśnie chciałam cię zaprosić na spektakl pod tytułem Juri w teatrze...
Czekaj, czekaj! Czy ty powiedziałaś Juri?
Tak, tak powiedziałam, tylko nie wiem, w które twoje oko patrzeć.
Tutaj. Chciałaś zaprosić mnie gdzie?
Do Teatru Gdynia Główna.
Na spektakl?
Pod tytułem Juri.
O, muszę ją złapać! Czekaj, może tam jest! No, a teraz możesz tak wyostrzyć na moje oko? Czy wszyscy widzą mnie wyraźnie? Juri, jak się zobaczymy, to cię zbaleronuję. <laughs> Do zobaczenia.